Cześć dzieciaki, witam na kolejnej lekcji W F-u z R M F Racing Team Gladiators. Na dzisiejszy trening potrzebny Wam będzie tylko jeden rekwizyt. To będzie jedna butelka z wodą. Co do objętości, jak zawsze sobie tam dopasujecie do siebie. Jeżeli ktoś ma półlitrowe, litrowe, nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli ktoś ma tylko duże butelki, zawsze z niej może odlać trochę wody, żeby ten ciężar nie był dla niego za duży. I w zasadzie to tyle z rekwizytów. Trening, szablon standardowy. Najpierw zaczniemy sobie od rozgrzewki, która będzie się nam powoli rozwijała, będzie coraz bardziej dynamiczna. Później cztery, max pięć ćwiczeń głównych, na końcu jakieś tam rozciąganie. Dzisiaj troszkę popracujemy w parterze, w zasadzie większość ćwiczeń będzie na, na brzuch, na mięśnie core i na tym się w dniu dzisiejszym skupimy, także myślę, że jeszcze ewentualnie chwilka na zorganizowanie sobie butelki wody, ewentualnie w trakcie, w trakcie rozgrzewki, czy też pierwszych dwóch, dwóch ćwiczeń, jeżeli tam macie kogoś pod ręką, rodzica, niech Wam przygotuje tą butelkę. Butelka nam będzie dopiero potrzebna od trzeciego ćwiczenia, w pierwszych dwóch nie będzie wymagana, więc myślę, że powoli możemy sobie z naszą standardową rozgrzewką zaczynać. I tak jak zawsze zaczynamy od drobnego marszu. Zaczynamy sobie marsz, a ja w tym czasie załączam mój stoper, żeby standardowo wszystko tutaj sobie kontrolować. No i jedziemy. Delikatnie zaczynamy marsz. Za chwilkę będziemy to podkręcać. Zaczynamy sobie już delikatnie truchtać. Pamiętajcie, że jak macie więcej dyspozycji, miejsca do dyspozycji, to możecie sobie biegać po salonie, pokoju, wokół stołu, tapczana. Jeżeli trenujecie z rodzeństwem, to też bardzo fajnie, bo to zawsze troszkę lepiej ten trening się dla Was będzie prowadziło. Dobrze, zaczynamy jeszcze troszkę podkręcać, troszkę szybszy ten bieg teraz. Ręce nam również pracują. I za chwilkę delikatnie przyspieszymy z przeskokami na boki, lewo, prawo. I zaczynamy delikatne przeskoki. Hop, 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 hop. Jeszcze kilka. I przejdziemy standardowo znów do naszego marszu. Trochę dalej. Dobrze, wracamy do marszu. Za chwilę będziemy jeszcze raz te przeskoki robić. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Myślę, że wystarczy. I marsz. Maszerujemy. Truchcik.
Zaczynamy znów przyspieszać. I za chwilkę dwie serie biegu bokserskiego. Za trzy, dwa, jeden i lecimy. Szybko. Ręce pracują. Szybko, szybko. Jeszcze chwila. Dobrze. Luźno, biegniemy. Biegniemy spokojnie. Równamy oddech. I za chwilę druga seria biegu bokserskiego. Za trzy, dwa, jeden i zaczynamy. Jeszcze chwilkę. Ok. I biegamy sobie znowu swobodnie. Wykorzystujemy całą powierzchnię pomieszczenia, gdzie trenujecie. Macie się czuć swobodnie. Oczywiście zachęcamy do komentowania na naszym fanpage'u pod tym treningiem, jak się Wam z nami trenuje. Piszcie, z kim trenujecie, czy to rodzeństwo, czy rodzice. Dobrze. Teraz znów przyspieszymy. Teraz będzie zwykły sprint. Za trzy, dwa, jeden i lecimy. Jeszcze chwilkę. Dobrze. Znów sobie truchtamy. Jeszcze troszkę. Jeszcze chwila. I znów przyspieszamy naszym sprintem. Za trzy, dwa, jeden i lecimy. Ręce tutaj też pracują. Dobrze. Mam nadzieję, że już się troszkę rozgrzaliście. Naszą rozgrzewkę będziemy powoli kończyć. Jeszcze dwa ćwiczonka. Zróbcie sobie trochę miejsca i lecimy z pajacykami. Dwa razy po dziesięć. I za trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przechodzimy z powrotem do marszu, do biegu. Biegniemy, biegniemy.
I za chwilkę druga seria. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. Za chwilkę jeszcze ostatnie ćwiczenie w naszej rozgrzewce i będziemy przechodzić do treningu głównego. Przechodzimy do parteru, moi drodzy, i jak już pewnie się domyślacie, lecimy po naszych kończynach. Dla przypomnienia: nadgarstki, łokcie, barki, biodra, kolana i kostki. I w tym ćwiczeniu starajcie się jak najbardziej stabilnie stać, żeby nami nie miotało na boki. I lecimy. Nadgarstki, łokcie, barki, biodra, kolana, kostki. I jeszcze raz. Nadgarstki, łokcie, barki, biodra, kolana i do kostek. Dobrze, moi drodzy, rozgrzewkę mamy za sobą. Teraz przejdziemy do pierwszego ćwiczenia. Ćwiczenie dość proste. Sobie troszkę miejsca zrobię. Będą to w podporze wyrzuty nóg do tyłu, tak jak przy wszystkim znanym i lubianym ćwiczeniu padnij powstań, przy czym my się ograniczymy tylko i wyłącznie do samego wyrzutu nóg do tyłu i powrocie. Teraz zademonstruję. Jesteśmy mniej więcej w tej pozycji i wyrzucamy nogi do tyłu dynamicznie. Zwróćcie uwagi, uwagę przy tym ćwiczeniu, żeby usztywnić cały brzuch i żeby nasze biodra przy, przy wyrzucie nie schodziły nam w ten sposób do dołu, tylko żeby wszystko tutaj ładnie, ładnie sztywno trzymać na brzuchu i nie, nie przekrzywiać tutaj sobie odcinka lędźwiowego. To ćwiczenie wykonamy, myślę, trzy serie po dziesięć powtórzeń z krótką przerwą i będziemy przechodzić do następnego ćwiczenia. Także myślę, że z tym pierwszym ćwiczeniem możemy zaczynać. Także jak jesteście gotowi, to zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przerwa dla osób, które miałyby ewentualnie problem z tym ćwiczeniem. Taka troszkę łatwiejsza wersja. Jak jesteśmy w tej pozycji, po prostu wyciągamy nogi, również starając się, żeby tutaj nam pupa nie schodziła za nisko. Tutaj wszystko sztywno i w ten sposób też można to ćwiczenie wykonać. Także przejdziemy teraz do drugiej serii tego ćwiczenia. Dłonie ustawiacie pod linią barków i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przed nami jeszcze trzecia seria i to ćwiczenie będzie już za nami. Także chwilka oddechu. Jak ktoś ma ochotę, szybki łyk wody i wykonamy ostatnią serię tego ćwiczenia. Przygotowujemy się, dłonie pod linią barków i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo ładnie. Mam nadzieję, że już jesteście porządnie rozgrzani. I co, będziemy powoli przechodzili do kolejnego ćwiczenia. To ćwiczenie dość podobne. Wykonywać je będziemy też bardzo dynamicznie. Tutaj również będziemy głównie utrzymali naszą pozycję w podporze przodem. I z tej pozycji będziemy uginali kolana naprzemiennie. Lewa noga do prawej ręki, prawa noga do lewej. I dynamicznie w ten sposób będziemy sobie pracować. Również będą e, trzy serie tego ćwiczenia. E, myślę, że po, po pięć ugięć nogi na każdą stronę, więc łącznie odliczymy do dziesięciu. Jak jesteście gotowi, zaczynamy. Tutaj również dłonie pod linią barków, nogi wyprostowane i pamiętajcie, naprzemiennie lewa noga, prawa ręka, prawa noga, lewa ręka. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krótkie, szybkie, dynamiczne ćwiczenie. Starajcie się cały czas trzymać napięty brzuch, żeby również pupa nie opadała zbyt nisko. I w ten sposób to ćwiczenie wykonywać. Także przechodzimy do drugiej serii. Zaczynamy. Dłonie pod linią barków.
I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze, moi drodzy, została nam ostatnia seria tego ćwiczenia. Chwila na oddech, łyk wody i lecimy z trzecią serią. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Ok, moi drodzy, od teraz już będzie Wam potrzebna buteleczka wody, czyli nasz rekwizyt dnia dzisiejszego. Wedle, wedle uznania półlitrowa butelka, litrowa. Jeżeli większa, a będzie za ciężka, zawsze tą wodę możecie sobie odlać. Także ja może najpierw zademonstruję, co będziemy robić. Butelkę trzymiemy przed sobą. Nogi podnosimy do góry i przekładamy butelkę lewo, prawo, starając się, aby za bardzo nie rzucać na boki. Yy, również będą trzy serie po dziesięć powtórzeń, czyli pięć na lewą stronę, pięć na prawą. I co? Myślę, że możemy zaczynać. Czy złapiecie butelkę w ten sposób, czy tak, dla waszej wygody. Nogi do góry i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwila odpoczynku. W międzyczasie można zaczerpnąć wody. Jeżeli ktoś ma za ciężko, może oczywiście z tego rekwizytu, z którego, z którym ćwiczy, będzie zawsze troszkę lżej. To co? Lecimy z kolejną seryjką. Przygotowujemy się, napięty brzuch i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzisiaj dość szybkie, dynamiczne ćwiczenia. W zasadzie jesteśmy już praktycznie w połowie naszego treningu. Przejdziemy za chwilkę do trzeciej serii tego ćwiczenia i przed nami jeszcze w zasadzie dwa inne ćwiczenia i można powiedzieć, że, że będzie po naszym dzisiejszym treningu, ale zanim to jeszcze troszkę się musimy pomęczyć. Że zapraszam na trzecią serię. Przygotowujemy się i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy z kolejnym ćwiczeniem. Również będzie nam tutaj potrzebna nasza butelka wody. Butelkę ustawiacie tak sobie, już możecie w zasadzie złapać ją delikatnie w stopy. Kładziemy się Na podłodze, na plecach i zaczynamy, nasz, zaczynamy naszą butelkę unosić stopa, stopami do góry. Pamiętajcie też o tym, że przy opuszczaniu starajcie się, żeby stopy nie dotkły nam yy, ziemi z powrotem, żeby cały czas brzuch był w napięciu i w ten sposób będziemy tą butelkę unosili góra, dół, przy czym będziemy się starać nie dotykać podłoża. I tak jak w poprzednich ćwiczeniach, trzy serie po dziesięć powtórzeń. Także myślę, że możemy zaczynać. Przygotowujemy się, łapiemy sobie stabilnie, mocno butelkę w stopy, napinamy brzuch i zaczynamy pierwszą serię. Raz i opuszczamy powolutku. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Odkładamy butelkę. Chwila na odpoczynek. Jeżeli dla kogoś z tą butelką będzie zbyt ciężko, oczywiście może butelkę odłożyć i wtedy robić unoszenie stóp już bez, bez obciążenia. Damy sobie chwilkę odpoczynku. Przygotowujemy się. Druga seria. Mocno, stabilnie butelkę. Kładziemy się i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Odkładamy. Za chwilkę trzecia seria. Jak pewnie zauważyliście, podczas tego ćwiczenia nie tylko męczymy brzuch, ale również nogi tutaj też odgrywają sporą rolę, gdyż no cały czas muszą być w napięciu, żeby, żeby tą naszą butelkę utrzymać. Także kto ma większy ciężar, to już może dość mocno to odczuwać. Kto ma troszkę lżej, bądź pracuje samymi stopami, również myślę, że za chwilkę Zacznie odczuwać, jak tutaj nam ładnie uda będą piekły. Czyli co? Zaczynamy naszą ostatnią serię tego ćwiczenia. Butelka, stopy. Kładziemy się i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobrze, kochani. Kolejne ćwiczenie za nami. I w zasadzie zostało nam ostatnie ćwiczenie, w którym również wykorzystamy naszą butelkę. Może najpierw zademonstruję. Nogi podkulone, leżymy, butelkę trzymamy na wyprostowanych rękach przed sobą i unosimy tułów do góry. I w ten sposób będziemy sobie trenowali. Tu na koniec, myślę, zrobimy dwa, dwie, dwie serie po dziesięć powtórzeń i w zasadzie główny trening będziemy mieli za sobą, także można się przygotować i dziesięć powtórzeń. Zaczynamy. cztery i dziesięć. Przed nami jeszcze jedna, ostatnia seria. Znajdźcie sobie wygodnie miejsce. Chwilka na oddech. Zaczerpnięcia dwóch głębszych oddechów. Jak ktoś ma ochotę, szybki łyk wody. I będziemy zaczynali z ostatnią serią naszego ostatniego ćwiczenia w dzisiejszym treningu. Także jak jesteście gotowi, przygotować się, butelki nad twarzą i powolutku zaczynamy.
Jak pewnie zauważyliście, ćwiczenie dość ciężkie, ale myślę, że warto je od czasu do czasu wprowadzić w swój trening i w zasadzie nasz główny trening mamy za sobą. Przed nami jeszcze chwila na rozciąganie. Tutaj stanę bokiem. Nogi wyprostowane. W zasadzie zaczynamy od pozycji leżącej na brzuchu. Dłonie przygotowujemy, jakbyście chcieli wykonać pompkę. Biodra przyklejone do podłoża i powoli wyprostowujemy nasze dłonie do pełnego wyprostu. Przytrzymujemy chwilkę. Trzymamy, trzymamy. Teraz delikatnie unosimy kolana. W tej pozycji przechodzimy do siadu na pośladki. Palcami staramy wyciągnąć się jak najdalej. Trzymamy chwileczkę. Wracamy do naszej pozycji leżącej. I znów wyciągamy nasz tułów do góry. Biodra jak najbardziej przyklejone. Trzymamy chwilkę. I znów przechodzimy z kolanami nad ziemią do naszego siadu i staramy się dłońmi jak najdalej dosięgnąć do przodu. Trzymamy i jeszcze raz powrót do leżenia i ostatni raz wykonamy to ćwiczenie. Wyprostowujemy dłonie, ręce całe. Rozciągacie cały brzuch. I jeszcze raz przechodzimy do siadu. I wyciągacie dłonie jak najdalej.
Dobrze, kochani, przechodzimy do siadu. Lewa noga za prawe kolano, prawą ręką przeciągamy kolano w przeciwną stronę. My się skręcamy w tułowiu i trzymamy chwilkę. Cały czas tutaj naciągając nasze udo. Trzymamy jeszcze chwilkę. Powoli odpuszczamy. Zmiana nogi. I w przeciwną stronę. To samo. Trzymamy jeszcze chwilkę. Ok, powolutku puszczamy. I w ten oto sposób, kochani, dotarliśmy do końca naszego treningu. Także ja bardzo dziękuję za udział. Zapraszam oczywiście na kolejny trening. Pamiętajcie o komentarzach na naszym fanpage'u pod treningiem, jak Wam się z nami trenowało. No i co? Widzimy się następnym razem. Hej!